Cześć! Dzisiaj dla Was przygotowałam do zrobienia Mikołaja. Do Mikołaja nam będzie potrzebny papier, jakieś pisaki, kredki, różne oczka, ołówek albo długopis, coś do odrysowania, trochę plastelinki, klej, najlepiej magik, nożyczki i wzór. Wzór dla Was przygotowałam w komentarzu. I kolorowe kartki. I ja sobie wzięłam jedną taką czerwoną, taką z miękkiego materiału. Wy też sobie możecie taką wziąć, albo nie. Jak to chce. Dobrze. <clears throat> Na początku musimy wyciąć. Moja czapka jest już gotowa. Pamiętajcie, żeby wyciąć prezenciki. Dobra. Prezenty wycięte. <clears throat> Teraz trzeba odrysować czapkę i tusz na czerwonym. Już odrysowałam. Teraz trzeba wyciąć. Teraz jak wycięliśmy i tutaj widać to czarne, to najlepiej odwrócić na drugą stronę, żeby nie było, żeby na kartce nie wyglądało, że jest widać, że jest czarne. Można tak bez tego. I będzie ładniej. To jeszcze czapeczkę szybko wytnę. To ja już też wycięłam czapkę. Tyle, że teraz już możemy przyklejać. Bierzemy głowę. Teraz trzeba pokleić magikiem. Teraz to na razie wygląda tak. I teraz przyda nam się papier.
I musimy go podrzeć. Tak. Właśnie tak, takie mniejsze kawałki. Dobrze, więc ja już sobie tutaj z boku przygotowałam, bo to trochę zajmie. Dlatego troszeczkę trzeba porobić. No i teraz można naklejać. Powinno z tymi liniami to wyglądać tak, jakby ktoś wiedział. No i bierzemy. Mieszam sobie. No i bierzemy i przyklejamy. Taką garstkę małą i od razu na klej. Nie taki jeden papierek, kilka od razu. Ja sobie tego kleju robiłam taką dookoła i w środku kropkę tego kleju, tylko się trochę pociągnęło, ale wystarczy kropka. Też no, pompą poprzyklejamy z każdej strony. Niech Mikołaj ma puchowe czapkę. Oczywiście resztę tak podkładamy. Ok. Dobra. Teraz naszemu Mikołajowi zrobimy brodę z białej kartki. Oj, przepraszam Was. Tak mi wypadła. Ale jakby co, to z tym papierem Mikołaj wygląda tak. Teraz zaczniemy się brodą. I już mamy kilka takich pasków, które są oczywiście za długie na taką kartkę. I tutaj możemy z boku tak sobie popatrzeć, ile by było, żeby miał taką dłuższą brodę. No i taki paseczek. Teraz robimy wszystkie paski takie właśnie tylko, wiecie, no żeby były takiego rozmiaru.
Możecie je zrobić takie trochę krzywe. Tak sobie pourywać, bo broda Mikołaja nie jest równa. Chyba już wystarczy tych od długiej brody. Teraz sobie tak szybko poprzymierzam, czy na pewno nie muszę jeszcze dodać. No, trochę za dużo zrobiłam, ale to nic. Teraz znowu bierzemy magika, którym pokażę Wam, gdzie posmarujemy. Tutaj dookoła. Patrzcie, może tak za blisko Wam pokażę, bo nie wiem, czy tego to widzicie. Tutaj dookoła. No, jak mamy już tą dłuższą brodę, co Wam pokazywałam, zrobimy takie mniejsze, żeby to tak pomiędzy oczywiście, żeby to tak wyglądało fajnie. I tym razem klejem posmarujemy tutaj, tak bardziej na tych, no wiecie, na tej pierwszej brodzie, tak już bardziej. Posmaruję klejem i Wam pokażę. O, tutaj, gdzie jest klej. Trzeba pokleić. No i z tymi dwoma warstwami to powinno wyglądać jakoś tak właśnie. <coughs> Teraz zrobimy taką o wiele, o wiele mniejszą. Tylko ja sobie jeszcze dorobię paski. Ja zobaczę sobie, w jakiej wielkości to już od razu zacznę robić takie małe. Takiej jakoś wielkości. Ich będzie pewnie trochę więcej, więcej się zmieści takich małych. No, z dwóch takich pasków mam o wiele, bardzo, bardzo dużo takich małych, więc powinno wystarczyć. I klejem kleimy coraz wyżej, czyli już na tą i dużą, i średnią brodę. Dobra, teraz już broda jest skończona i dorobimy mu oczy, nos, poliki. Tak wygląda z brodą, o wiele ładniej niż na początku, prawda? <clears throat> Jestem ciekawa, jak będzie już wyglądał na końcu.
Teraz oczy. Możecie sobie znaleźć, jeżeli macie w domu jakieś takie oczka. Mogą być większe, ale ja nie miałam większych. I nos. Do tego, jak zgadliście, będzie czerwona plastelina. Robimy z niej kółko. Mamy już kółeczko. Teraz je przykleimy tak kawałek na brodzie, ale blisko oczu. Zobaczmy. Dobra, teraz powinno być dobrze. Ok, tak wygląda już z oczami. Teraz zrobimy poliki i prezenty. Poliki czerwonym. Ok. I prezenty też. Możecie je już jakimi kolorami chcecie. Mamy już te cztery prezenty i je możemy poprzyklejać na pracy. Jakieś takie mogą być poprzechylane, poukładane, tak żeby było jak najładniej. Więc mój Mikołaj jest skończony. Tak się prezentuje. Mam nadzieję, że niedługo go zobaczę wasze Mikołaje. To do zobaczenia. Jestem ciekawa i czekam na wasze zdjęcia. Przypominam o nagrodach. I ja się żegnam. Pa!